Jak informował Peter van Dijk, dzięki fertygacji możliwe jest osiągnięcie takich samych rezultatów produkcyjnych przy zużyciu znacznie mniejszych ilości nawozów niż w nawożeniu posypowym, ponieważ podawane składniki są o wiele efektywniej wykorzystywane przez rośliny.
Tak więc zaplanowanie programu fertygacji jest rozwiązaniem takiej wielkiej łamigłówki.
For instance, when there is an arrow between
Kiedy widzimy strzałkę pomiędzy mikroelementami, np. magnezem i wapniem, widzimy podwójną strzałkę, oznacza to, że te mikroelementy wpływają na siebie nawzajem.
double arrow
Jeżeli podajemy więcej magnezu, to jednocześnie wpływamy na pobór wapnia. I na odwrót, jeżeli podajemy dużo wapnia, wpływamy na pobór magnezu.
all those elements
Wszystkie te elementy muszą zostać zachowane w równowadze po to, żeby osiągnąć najlepsze wyniki i najwyższą plenność plantacji.
The next picture
Tutaj przedstawiam drobny skrót po to, by wyciągnąć najważniejsze wnioski.
is that only cations,
Chodzi o to, że tylko kationy, takie jak amoniak, wapń, magnez i potas, wpływają na siebie nawzajem i to samo dotyczy zresztą anionów, takich jak azot czy azotan, siarka i fosfor. Te dwa elementy, kationy i aniony, muszą być odpowiednio wyważone w programie fertygacji, tak aby osiągnąć najlepsze wyniki.
we are doing is winning those balance
My zapewniamy taką równowagę pomiędzy wszystkimi jonami i
to make a custom-made
w ten sposób indywidualnie planujemy programy fertygacji w dostosowaniu do konkretnej sytuacji, więc analizujemy glebę, analizujemy wodę
what we are doing, and that's the puzzle each
i za każdym razem w przypadku każdego klienta musimy rozwiązać taką łamigłówkę.
I'm as promised that
Jak obiecałem, to jest już ostatni slajd mojej prezentacji. Widzimy jeszcze obrazek, na którym widzimy plon. Myślę, że z tego obrazka bardzo dobrze wynika, dlaczego równowaga pomiędzy wszystkimi pierwiastkami jest tak ważna.
O tym, jak nawozić i fertygować rośliny borówki, informowała także Agnieszka Bober z firmy Everis.
Nasze produkty stosowane są od wielu lat na plantacjach borówki w Polsce. Są to produkty bardzo cenione przez plantatorów. Jeżeli chodzi o produkty fertygacyjne, polecić tu możemy produkty Agrolution. Są to nawozy fertygacyjne skierowane do upraw typowo sadowniczych oraz taki koń pociągowy naszej firmy, czyli nawozy do fertygacji Solinur GT, które są całkowicie bezchlorkowe i z bardzo niską zawartością mocznika, przeznaczone do upraw tunelowych, szklarniowych, jak również dla roślin bardzo wrażliwych na chlor. Uzupełnieniem fertygacji nasza firma poleca nawożenie dolistne. Są to dwa rodzaje nawozów. Przede wszystkim Agrolif Power, który przede wszystkim wpływa na zdrowotność roślin, podnosząc ich plon. I tutaj dla uprawy borówki proponowane mamy 5 składów. Jest to agrolif azotowy, agrolif total, agrolif potasowy, agrolif fosforowy z dużą zawartością fosforu i agrolif wapniowy. Stosowanie tego agrolifu jest jedynym sposobem na dostarczenie borówce wapnia, gdyż nie możemy tego zrobić przez system korzeniowy. Kolejną propozycją są to nowe produkty, nawóz serii Select pod nazwą PK-Seed. Jest to forma kwasu fosforowego skierowana przede wszystkim właśnie do upraw kwaśnolubnych, dlatego że jego pH przy roztworze 1% wynosi zaledwie 2,2. Jest to produkt, który działa dwojako. Po pierwsze odżywia w składniki pokarmowe, w fosfor i w potas. Poza tym jest doskonały w przepychaniu, przetykaniu linii kroplujących. Także zastosowany w początkowej fazie fertygacji zapobiega osadzaniu się kamienia w liniach kroplujących. Natomiast nawet jeśli mamy to zupełnie zatkane linie kroplujące, możemy takim produktem te linie kroplujące w bezpieczny sposób przeczyścić. Firma Everis w ubiegłym roku wprowadziła nowe nawozy dolistne na rynek. Są to nawozy pod nazwą Nutrivant. Do uprawy borówki skierowane są przede wszystkim dwa składy, które nie zawierają azotu. Dlatego producent może sobie tą dawkę azotu samodzielnie jakby układać, dodając mocznik lub jakiś inny nawóz monoazotowy. Oprócz tego w Nutrivancie mamy adiuwant, który powoduje mocne przyleganie tego nawozu na liście i przez to lepsze wchłanianie i dłuższą penetrację składników pokarmowych nawet do 2 tygodni.
Dr Beata Meszka z Instytutu Ogrodnictwa w Skierniewicach omówiła możliwości zwalczania antraknozy w uprawie borówki wysokiej, a Alicja Chorąży z SGGW przedstawiła informacje na temat zagrażającej polskim uprawom roślin jagodowych muszce Drosophila Suzuki.
Produkty do walki z antraknozą ma w swojej ofercie firma Syngenta, która jako jedna z pierwszych wspólnie z SPBA zarejestrowała dla tej uprawy produkt do zwalczania szarej pleśni oraz antraknozy.
Wielu producentów dzisiaj i wielu prelegentów podnosiło temat problemu z szarą pleśnią i antraknozą. Preparat Switch jest bardzo dobrym i ciekawym i bardzo efektywnym, co najważniejsze, produktem stosowanym i zarejestrowanym dla borówki wysokiej. Kolejnym produktem, który wpisuje się w nową strategię firmy Syngenta, jest oferta działu Bioline. I tutaj myślę o trzmielach potrzebnych do zwiększenia efektywności zapylania borówki wysokiej. I może tutaj pokażę ul, przykładowy ul z trzmielami, przeznaczony wyłącznie do produkcji czy do zwiększenia zapylania w borówce wysokiej. Typowy ul, tak zwany tripol, duży, przeznaczony do użytku właśnie w uprawach otwartych, w polu. Jest to nowa technologia i nowy produkt. Tak naprawdę bardzo ważne jest, że konstrukcja tego ula jest nowa, dostosowana do potrzeb i aktualnych wymogów rynku. W ramach linii Bioline Syngenta oferuje również inne produkty, nie tylko trzmiele, ale również owady pożyteczne stosowane w różnych gatunkach. Bioline posiada ponad 30 gatunków owadów pożytecznych.